To ciasto będzie idealne na zbliżające się święta.
O, pieguska robisz?
A puknij się, to będzie pyszna strucla z makiem.
To będzie suchy kit, coś ty znowu wymyśliła.
A ty się tam znasz.
Nieważne, mów jakie składniki.
Potrzebujemy dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży, dwa jajka od szczęśliwej kurki, siedemdziesiąt gramów cukru, kostkę masła, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, około pół szklanki mleka, pół szklanki miodu, cukier waniliowy, cytrynę, cukier puder, niepełna szklanka wody i bakalię.
Ciekawe, co ci z tego wyjdzie.
Ciekawe to już będzie, jak zjesz. Robię. Do miski przekładamy pokruszone drożdże, dwie łyżki cukru, dwie łyżki mąki, zalewamy ciepłym mlekiem i mieszamy. Rozczyn przykrywamy i zostawiamy do wyrośnięcia. Do garnka przysypujemy mak, zalewamy zimną wodą i zaparzamy przez około dziesięć minut. Do ciepłego maku dodajemy jedną czwartą kostki masła. Mieszamy, aż masło się roztopi. Dodajemy bakalię. Całość dokładnie mieszamy. Dodajemy pół szklanki miodu. I na koniec łyżka cukru waniliowego. To będzie pyszna strucla, idealna na święta. Resztę mąki przesiewamy do misy. Dodajemy dwa żółtka. Białka zostawiamy do masy makowej. Dodajemy resztę cukru i wyrośnięty piękny rozczyn. Mieszamy i zagniatamy ciasto. Stopniowo wlewamy pół kostki roztopionego i przestudzonego masła. Wyrobione ciasto odstawiamy do wyrośnięcia. Szczypta soli, białka ubijamy na sztywną pianę. Gotowe! Pianę z białek przekładamy do zimnej masy makowej. Wyrośnięte ciasto wałkujemy, formując prostokąt. Na tak przygotowane ciasto wykładamy masę makową. Równomiernie rozprowadzamy. Delikatnie zwijamy. Sklejamy końce. Roladę owiniętą w papier zostawiamy do ponownego wyrośnięcia. Strucle pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni około trzydziestu minut. Pod koniec pieczenia odsłaniamy struclę z papieru, żeby się przyrumieniła. Pyszna strucla gotowa, czas na lukier. Do miseczki dajemy pięć łyżek cukru pudru, dwie łyżki soku z cytryny. Pyszna strucla wjeżdża na salony. Marek!
Pachnie w całym mieszkaniu, a wygląda obłędnie.
No to próbuj.
Muszę powiedzieć, że mnie zaskoczyłaś. Próbuję. Jestem ciekawy. Mmm, Marzena. Niebo w gębie.
No i kto miał znowu rację? Pyszna strucla wyszła, a ty znowu muczysz.